Chcesz schudnąć? Zacznij wcześniej chodzić spać. Oto pięć naukowych powodów, dla których sen wpływa na prawidłową wagę. Twoje hormony. Sen wpływa na kontrolę apetytu. Niewyspanie podnosi poziom greliny, czyli hormonu głodu, i obniża poziom leptyny, czyli hormonu sytości. A leptyna podnosi nasz niezdrowy apetyt. Po drugie, podczas snu ciało regeneruje się i przetwarza kalorie znacznie bardziej efektywnie. Kolejna sprawa, zmęczenie wpływa na to, że mamy mniej energii i nie mamy ochoty na aktywność fizyczną, a to oczywiście ma wpływ na Twoją wagę. Niewyspanie wpływa na nasze decyzje, czyli jest przyczyną często sięgania po słodkie przekąski, szczególnie w nocy. Kolejna sprawa to kortyzol i brak snu, który wpływa na wydzielanie jego w nadmiarze. Kortyzol sprawia, że magazynujemy tłuszcz w różnych częściach ciała, szczególnie w brzuszku i na twarzy. Dbaj proszę o regularny sen, aby wspierać Twoją zdrową wagę. Napisz koniecznie w komentarzu, ile godzin śpisz i jak wygląda Twój jakościowy sen. Nie zapomnij obserwować mnie po więcej takich treści.